Siemano, z tej strony Guzik i witam z wami już w szóstym odcinku z naszej kariery Tottenhamem Hotspur. Dzisiaj czekają na nas trzy spotkania. Na White Hart Lane przyjedzie Manchester United, a my udamy się do Londynu na mecz z Fulham, czyli daleko nie mamy. I także na mecz z Sunderlandem pojedziemy na Stadium of Light. Co ciekawe, wszystkie trzy mecze rozgrywane są w ciągu jednego tygodnia. Niedziela, środa i sobota. Więc napięty mamy tutaj bardzo ten terminarz w grudniu. No ale cóż, tutaj mam jeszcze rzut oka na tabelę. Znajdujemy się na szóstym miejscu w tabeli. Jeżeli wygramy, możemy wskoczyć na piąte miejsce. Jeżeli Arsenal wygra, jeżeli Arsenal przegra, możemy wskoczyć na czwarte. Na czele tabeli ciągle Liverpool. No i dobra, zobaczymy. Pańska praca. Chcielibyśmy... A, czyli kolejna wiadomość tego typu już chyba wcześniej otrzymaliśmy. Jesteśmy bardzo ważną y, częścią drużyny y, y, Tottenhamu i, i, i robimy wszystko tak, jak powinniśmy. <clears throat> Przepraszam. No i ustalmy sobie składzik na to spotkanie. Gramy z Manchesterem United, więc trzeba wyjść bezwzględnie bardzo mocnym składem, o ile nie najmocniejszym. W sumie to chyba tylko jedna rotacja wystarczy. Vucinic wyjdzie w pierwszym składzie, a Muriel usiądzie na ławce. No i tak w sumie to jeszcze tutaj sobie przejrzyjmy. Kirikesz, Kirikesz może za Vertonghena. No niech będzie, dobra. Adebayor zagra przeciwko swojemu dawnemu klubowi. A tutaj tak z ciekawości wszedłem zobaczyć, kto jest piłkarzem miesiąca. Piłkarzem miesiąca został ogłoszony Robin van Persie z Manchester United. Jeszcze stroje domowe, my domowe, Manchester domowe. Niestety gramy w deszczu. No i zaczynamy to spotkanie. Manchester United, bardzo tytułowana drużyna, posiadająca w swoim składzie wiele, wiele gwiazd. Jednak w tym sezonie spisuje się średnio. Chociaż są na drugim miejscu w tabeli aktualnie, to na pewno podopieczni yy, podopieczni Davida Moyesa liczą na więcej, a ty tutaj już skrót, czternasta minuta teraz, Nani uderza, broni Lloris. siedemnasta minuta, uderzenie Vucinicia, De Gea paruje piłkę na rzut rożny. Dośrodkowanie z rzutu rożnego będzie Eriksen. Dośrodkowuje, tam jest Vucinic, uderza, no ale broni Lindegaard, przepraszam, to jest Lindegaard. Fletcher sam na sam uderza. Jeszcze tutaj dobitka. Błąd tutaj obrony, ale na szczęście nie, <clears throat> nic się poważniejszego nie stało. Tutaj błąd obrony, Eriksen przyjmuje, uderza jeden do zera, trzydziesta minuta, Eriksen bezwzględnie wykorzystuje błąd obrony Manchester United i prowadzimy jeden do zera. Duńczyk po raz kolejny w tym sezonie pokazuje, że jest kluczowym zawodnikiem naszego zespołu. Strzela bramki, asystuje, co mi się bardzo, bardzo podoba.
Czy taka powtórka. Piękne uderzenie przy krótkim słupku. trzydziesta szósta minuta, Nani. Goni go Coentrão. Inigo Martinez nie zdąży do piłki. Nani, tutaj uderzenie. Piłka w rękach Lorisa. czterdziesta trzecia minuta. Eriksen ma piłkę. Uderza. dwa zero. czterdziesta trzecia minuta. Duńczyk podwyższa prowadzenie. Po raz kolejny błąd obrony Czerwonych Diabłów i prowadzimy już dwa do zera. Świetnie tutaj zagrał Christian Eriksen. Naprawdę fenomenalne uderzenie. Finezyjne. Lindegaard praktycznie tutaj bez szans. czterdziesta piąta minuta, doliczony czas gry. Van Persie sobie piłkę uderza i już niestety dwa do jednego. Van Persie strzela siódmą swoją bramkę w tym sezonie w lidze. No i strzelają bramkę kontaktową Czerwone Diabły. No, zobaczymy, jak to będzie dalej. Jeszcze powtórka. Piękne podanie, no i Van Persie praktycznie już musiał tylko <clears throat> wykończyć tę sytuację. Holtby do Lennona. czterdziesta dziewiąta minuta, Lennon. Dośrodkowanie Vucinic! trzy do jednego! czterdziesta dziewiąta minuta i prowadzimy już trzy do jednego z Manchesterem United. Siódma ligowa bramka Mur- Mirko Vucinicia, więc dogonił Robina Van Persiego w tej klasyfikacji i prowadzimy już trzy do jednego. <clears throat> pięćdziesiąta piąta minuta, Holtby otrzymuje piłkę, schodzi do środka. Pięknie zagrywa do Lameli, Lamela uderza, ale broni Lindegaard. sześćdziesiąta szósta minuta, Lamela na skrzydle. Niezwykle aktywny jest w tym meczu Argentyńczyk, dośrodkowanie. Tam jest Vucinic, ale minimalnie zabrakło mu, żeby sięgnąć tą, tę piłkę. Lennon, dośrodkowanie, Eriksen prosto w Lindegaarda. osiemdziesiąta ósma minuta, Erik Lamela. Lamela dośrodkowanie, Soldado! Fatalnie przestrzelił i naprawdę tutaj to powinna być czwarta bramka dla Tottenhamu. Wygrywamy trzy do jednego po dwóch golach Eriksena i Mirko Vucinicia. Jedna i bramkę dla Manchesteru strzelił Robin van Persie. Rzut oka na statystyki, zdecydowanie przeważaliśmy i zasłużenie wygraliśmy to spotkanie. Wy-, wyglądało to o, y, zupełnie inaczej niż w meczu z Manchesterem City, kiedy to City nas cisnęło. No i dobra, jesteśmy już po meczu z Manchester United. Jest, mogę być zadowolony. trzy jeden zwycięstwo. No i przysymulujemy sobie. Konferencja prasowa. Myślę, że pochwalimy nasz zespół zdecydowanie. Erik Lamela dziękuję nam, że może, yy, że może znowu grać yy, w pierwszym składzie. A Mirko Vucinic dziękuję nam za możliwość zagrania w ostatnim meczu. Zagrałeś naprawdę bardzo dobrze. Jesteśmy aktualnie na piątym miejscu w tabeli. Hmm. Jeżeli, nawet jeżeli przegramy, to to miejsce utrzymamy. A jeżeli wygramy, to mamy szansę wskoczyć wyżej. Tak, ale pod warunkiem, że drużyny nad nami przegrają bądź zremisują w tym spotkaniu. Tutaj postanowiłem wysłać skauta do Anglii, drugiego skauta do... Nie, nie na wschód.
Może do Niemiec. I trzeciego skauta do Hiszpanii. Zastanawiałem się jeszcze, czy do Włoch go nie wysłać, ale stwierdziłem, że do Hiszpanii. I teraz wytyczne. Chcę znaleźć sobie zawodnika do dwudziestu pięciu lat i który, któremu kończy się kontrakt, ponieważ zbliża się zimowe okienko transferowe i będę mógł, i będę mógł za darmo go ściągnąć. Tutaj jeszcze napastnika do dwudziestu pięciu lat, kontrakt tak samo kończący się, musi być szybki. No i praktycznie w zasadzie to już tyle. Kolejna wytyczna, no jak zwykle do dwudziestu czterech, tym razem dwudziestu pięciu lat. Kontrakt kończący się, pozycja skrzydłowy, no i tyle. Jak mi po prostu poznajduję zawodników. A ten skrzydłowy musi być szybki i musi być też dryblerem. Dobra. Tutaj dwie wiadomości od scoutów. Jakieś tam pierdoły, nawet nie chce mi się tego czytać. Dobra. Ustalmy sobie składzik na mecz z Fulham. Do środka wróci Vertonghen i obok niego zagra Ma- Matip. Lewa obrona to na prawą obronę przyjdzie Kyle Naughton, na lewą przyjdzie Danny Rose. Defensywny pomocnik Sandro. Tutaj obok niego zagra Paulinho. Na prawym skrzydle wróci Townsend, na S P O zagra Holtby. Na lewym skrzydle Chadli i z przodu może Luis Muriel, bo jemu też trzeba dawać szansę, bo mało gra. Wszystkie tutaj jakby mecze zgarnia Mirko Vucinic, ale nie ma co ukrywać, Czarnogórzec jest w świetnej formie. My sobie zagramy w tym trzecim stroju naszym, Fulham w domowym i zapraszam Was na skrót. Druga minuta, Muriel. Prostopadłe zagranie do Townsenda. Townsend wychodzi w sytuacji sam na sam. Lobuje, ale nad poprzeczką. Dwunasta minuta, Chadli. Chadli uderza, a i tam broni bramkarz. Jeszcze Holtby dobija! Bomba! I trzynasta minuta, prowadzimy jeden do zera. Więc Niemiec, jak zastępuje Christiana Eriksena, to robi to z wielką klasą. Chociaż teraz znalazłem mu pozycję w środku pola, gdzie może grać razem z Eriksenem i też się sprawuje bardzo dobrze. jeden do zera w trzynastej minucie. osiemnasta minuta, Muriel wyjdzie sam na sam, Muriel próbuje lobować nad poprzeczką. dwudziesta trzecia minuta, Holtby prostopadle do Muriela, Muriel dochodzi do tej piłki, uderza obok słupka. Szkoda. Muriel miał sporo sytuacji. czterdziesta ósma minuta, Holtby uderza, dobija Paulinho! Bomba pod poprzeczkę i dwa do zera. Brazylijczyk daje nam już dwubramkowe prowadzenie.
Więc bardzo dobrze dla nas się to układa. Petarda pod poprzeczkę, bramkarz bez szans. pięćdziesiąta szósta minuta, Paulinho. Paulinho próbuje lobować głową, ale we wszystkim zdążyli obrońcy. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, Townsend do yy, bodajże Muriela. Townsend w sytuacji sam na sam. Uderzenie! No i tylko taki, w sumie chyba nawet spojenie. No i dobra, jesteśmy już po meczu. Wygrywamy dwa do zera. Bardzo fajny wynik dla nas, ponieważ w tym meczu, w tym odcinku zgarniamy już drugie trzy, yy, trzy punkty. Statystyki zdecydowanie na naszą korzyść. Oceny. Holtby zawodnikiem spotkania zasłużenie strzelił jedną piękną bramkę. Paulinho też bardzo wysoka nota. No i zdobywamy już w tym odcinku sześć punktów. Przesymulujemy sobie szybko jeszcze do... Yy, najpierw zobaczymy wiadomość. No i z Holtby cieszy się, że może tak często grać w pierwszym składzie. Mnie też to bardzo cieszy, że mnie w ogóle nie zawodzi. No i tutaj Indie złożyły nam ofertę prowadzenia, ale takiej reprezentacji to ja nie chcę. Pochwalmy nasz zespół. Zdobyli już, wygrali dwa mecze z rzędu i teraz jesteśmy na trzecim miejscu w tabeli, lecz Arsenal i Chelsea mają mecz rozegrany mniej. Teraz wracamy do tego mocnego ustawienia z Walkerem, z Martinezem, z Kirikeshem, z Coentrão, z Dembele, z Capoue, z Lamelą, z Eriksenem, z Lennonem i z przodu z Mirko Vuciniciem. Mamy wysoką formę, nasz klub ma, nasi zawodnicy. Jeszcze na ławkę. Przyjdzie na pewno Nasser, nie, Nasser Shadi nie. Może ten młody sobie przyjdzie? Nie, Soldado. Dobra. No i nie pozostaje nam już nic innego jak zacząć spotkanie z Sunderlandem. Najlepiej będzie tu zdobyć trzy punkty na Stadium of Light, no ale zobaczymy. Zaczyna się to spotkanie. Tutaj się nazywa ten stadion East, East Point Arena. Trzecie miejsce, dwadzieścia dziewięć punktów, dwie, a dwa punkty straty do Liverpoolu i Manchester United. No i zaczynamy. Trzecia minuta, Lamela ma piłkę na skrzydle. Lamela. Dośrodkowanie tam takim strzałem pięknym popisał się Vucinic. I już w trzeciej minucie obejmujemy prowadzenie jeden do zera. jeden do zera. Więc Vucinic błyskawicznie pozwala nam, nam tu objąć prowadzenie. Proszę, to jeszcze powtórka. Piękny strzał Vucinicia. Golkiper bez szans, jedenasta minuta. Dembele pięknie rozrzuca do Lennona. Lennon dośrodkowuje z pierwszej piłki, tam uderza Vucinic. No i broni pięknie Westwood. trzydziesta szósta minuta, Johnson do Fletchera. Fletcher, takie dośrodkowanie po ziemi, tam błąd mojego obrońcy. I piękna parada Hugo Llorisa, potem już był spalony. siedemdziesiąta szósta minuta. Lennon do Eriksena. Eriksen odgrywa do Lennona. Lennon strzałem głową, naprawdę lekkim, pokonuje Westwooda i już da, daje nam prowadzenie dwa do zera, więc już chyba trzy punkty mamy też w tym spotkaniu.
I w tym odcinku zdobędziemy już chyba dziewięć punktów. Tak mi się wydaje, że to jest naprawdę na wyciągnięcie ręki. Tu jeszcze powtórka. Pięknie to zrobił Eriksen, przede wszystkim tego asysta. No i tak jest. Takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Wygrywamy dwa do zera na Stadium of Light. Jestem bardzo zadowolony z postawy mojego zespołu. Jeszcze tutaj rzut oka na statystyki, oceny meczowe. No i co? To by było na tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Szczęśliwego nowego roku. Na razie i cześć.